Cześć, mamy już kolejny dzień. Jest dalej piękne słoneczko. No i startujemy z przełęczy Krowiarki na Babią Górę. Ruszamy szlakiem niebieskim, a potem będziemy wracać czerwonym. Niebieski szlak prowadzi szeroką, utwardzoną drogą. Idziemy południowymi zboczami Babiej Góry, no i mamy widok na pasmo gór Police. Po dwudziestu minutach od przełęczy dotarliśmy do małego stawku. Jest to największy zbiornik masywu Babiej Góry. No niestety w tym momencie wyschnięty. Droga, którą idziemy, to tak zwany Górny Płaj. Droga wytyczona przez leśników Habsburgów.
W dziewiętnastym wieku.
Zgadza się.
Na początku to była wąska droga dla jeźdźców konnych, koniopłaj.
Tak, dlatego wygodnie się idzie. To jest taka łatwa droga spacerowa, jak na razie.
No, tutaj na odcinku pięciu kilometrów to przewyższenie będzie dwieście metrów.
No.
Spokojnie tutaj można spacerować z wózkami dziecięcymi.
No, zgadza się. Spokojnie. No, widoki spoko, tylko że na razie to tną komary, więc trzeba się pilnować. Wchodzimy już na żółty szlak do Akademickiej Perci. No i zaczynamy się naprawdę teraz wspinać na Królową Beskidów.
No, powoli zaczynają się przed nami łańcuchy, a na razie wchodzi się bardzo fajnie. Te schodki takie przyjemne. No fajnie, fajnie.
No teraz byliśmy jeszcze w cieniu, teraz wychodzimy już na słońce.
Tak, tak, tak. No trzeba budować kondycję, żeby tutaj żwawo wchodzić. Ale jest przyjemnie, jest przyjemnie, fajnie. Nie mogę się doczekać tych łańcuchów wyżej, bo to pierwszy raz moja traska tym żółtym szlakiem.
No ja już szłam tędy.
Ja nie, ja nie, więc.
<laughs> Jeszcze przed nami klamry.
No, zobaczymy. Fajnie, no.
Idziemy, bo kolejka się zrobi.
Idziemy, idziemy, bo kolejka za nami. Ale piękna panorama, no spójrzcie na to.
Babia Góra zdobyta, tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów. To już jest nasz dziewiętnasty szczyt na Koronie Gór Polski. Jak widać, szczyt jest bardzo rozłożysty, więc jest sporo miejsca dla ludzi do posiedzenia i obserwowania pięknej panoramy. No i widać gigantyczne tłumy za nami.
Niedziela. <laughs>
Niedziela, wakacje, no i ustawiające się kolejki pod tabliczką. Więc
Tak, oddaliliśmy się trochę.
tak, trzeba było się trochę oddalić, żeby mieć chwilę spokoju. No, długo to nie posiedzimy, ruszamy zaraz, zaraz czerwonym szlakiem w dół.
Z powrotem do Krowiarek.
Dokładnie. Dotarliśmy już do Przełęczy Krowiarki. Zejście z Babiej Góry bardzo przyjemne, czerwonym szlakiem. No, my sobie akurat zbiegliśmy z tych schodków, więc poszło nam bardzo szybko. Zamknęliśmy całą trasę chyba w pięć dwadzieścia, więc jest nieźle. No a co, a teraz pakujemy się do autka i spotkamy się na przełęczy Jaworzyca. Przyjechaliśmy właśnie z Babiej Góry pod Lubomir. Znajdujemy się na przełęczy Jaworzyce. Stąd mamy około trzy kilometry na szczyt. Będziemy szli czerwonym szlakiem, który należy do małego szlaku beskidzkiego.
Od parkingu szlak wiedzie wąską asfaltową drogą prowadzącą do restauracji. Z tego co wyczytałem, Lubomir został uznany przez twórców Korony Gór Polski za najwyższy szczyt Beskidu Makowskiego. No i tutaj mamy kilka kontrowersji, nieścisłości. Yy, najwyższym szczytem uznanym przez różne czasopisma, w różnych książkach można wyczytać, jest Mędralowa, a Lubomir jest, należy do Beskidu Wyspowego. Więc tutaj mamy no, pewną rozbieżność, no ale jakby nie, nie nam to roztrząsać.
Zostawmy tą kwestię regionalizacji geografom i idźmy dalej.
Dokładnie. Jedźmy na szczyt. Mijamy właśnie zabudowania wysoko położonego przysiłka Węglówki. Za mną widać przepiękną panera, panoramę Beskidu Wyspowego. Między innymi widać Mogielicę, Śnieżnicę.
Wierzbanowską Górę.
Pięknie. Ciekawe jest to wejście na Lubomir, bo co chwilę spotykamy fajne punkty widokowe na panoramę. Na szlaku spotykamy planszę ścieżki dydaktycznej, astronomowie znani i mniej znani, bo szlak prowadzi do obserwatorium. Obserwatorium znajduje się na szczycie Lubomira. Idziemy, zobaczymy.
Lubomir zdobyty! A zdobyliśmy dwudziesty nasz szczyt, Lubomir. Właśnie jestem za trzecią ta tabliczką, bo dwie są <laughs> kawałek ze dwadzieścia metrów za nami. Tam też jest pieczątka. Wejście takie spokojne, lajtowe. Bez jakiegoś, bez jakiejś spiny. Tym bardziej po, po już dzisiejszym wejściu na Babią Górę. Tu za mną jest obserwatorium czynne. Niestety spóźniliśmy się dwadzieścia minut na ostatnie wejście, bo jest tylko do siedemnastej dzisiaj w niedzielę. Więc fajnie. No szkoda, że nie zobaczyliśmy, jak to tam wygląda od środka.
Innym razem.
Tak jest, może innym razem przyjedziemy. A właśnie się dowiedzieliśmy, że tu też jest główny szlak Beskidu Wyspowego. Jeszcze tutaj wiezie. Fajnie. No. Rozejrzymy się chwilę i wracamy na dół.
Schodzimy z Lubomira. To był przyjemny, krótki spacerek.
Dotarliśmy już pod kolejny szczyt. Jesteśmy na przełęczy Edwarda Rydza Śmigłego. Stąd jutro wyruszymy zielonym szlakiem na Mogielicę w tamtym kierunku. A dzisiaj na kolację oscypek z krakersami kupiony pod, e, na przełęczy Krowiarki nad, od Lokalesów. Smacznego i do zobaczenia jutro.